Siemanko, witajcie, z tej strony Rolnictwo Podlaskie, witam was w pierwszym vlogu na moim kanale. A jest to vlog z okazji 400 subskrypcji, jest to oprowadzenie po gospodarstwie. A więc tutaj widzicie MTZ Białorusa, 82 konie, z ładowaczem czołowym Metal Technic, szuflą do piachu. Tutaj jest krokodyl do ładowacza, do obornika. Tutaj mamy talerzówkę 2,70 metra. Pomot hojnia, beczkowóz 4000 litrów. Tutaj mamy brony pięciopolowe, lekkie. Dobra, idziemy tam do garażu. Bardzo wam dziękuję za te 400 subskrypcji, które wybiliście. Myślę, że będą dalej one rosły. Będzie ich coraz więcej. Myślę, że za rok to będzie 800 już te subskrypcji. A więc tutaj mamy Ursusa 3P z kabiną 30. Tutaj mój skuter, który jeżdżę nagrywać wam filmiki. Tutaj Ursus 3512. Szyby powybijane, jak kosimy zboże, trawę kosimy, to zawsze kamień walnie. Lej do nawozów. Prasa belująca Metal Fach. Ona dużo robi, bo 400 tak bele robi w roku i jeszcze do tego doliczamy słomę. Poznaniak polski i arfa do zboża. I jeszcze będzie pewnie oprowadzenie po gospodarstwie u Rolkom, u którego zapraszam na kanał. Tam bodajże chyba 100 subskrypcji jest u jego, to tam subskrybujcie. I będzie też u jego uprowadzenie, ale uprowadzenie pewnie z jego gospodarki. Więc to na razie wszystko i zaraz tam pójdziemy, tylko pozamykam drzwi i idziemy tam dalej. Rozrzutnik 3,5 tony polski. Tutaj jest szufla do śniegu, samoróbka. Idziemy tam. Sorry, jeżeli będzie mnie słabo słuchać, ale trochę wieje wiatr, ale nie wiem, czy będzie mnie dobrze słuchać, czy nie. Tutaj mamy przywracarkę zgrabiarkę siedmiogwiazdową. Trochę wieje, to nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Ale jak nie, to przepraszam. Tutaj mamy brony, nieużywane już. Pryskiwacz też nieużywany. Pług, Unia, 3 skiby. Czasami, ale to czasami używamy. Kosiarka rotacyjna kolejna. Fernalon pług na resorach. 3 skibowy.
Kultywator polski, ale wiatr teraz wieje. No i przyczepa, tam mało kiedy używana. Beczkowóz, cholera jasna z wiatrem. Beczkowóz do wody dla krów. Tu mamy już ostatnią maszynę w gospodarstwie. A jest to wał posiewny. A więc to byłoby na tyle w tym vlogu. A ja zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam też na stronę na Facebooku Rolkom i Rolnictwo Podlaskie. No i co? Subskrybujcie. Na razie, trzymajcie się, cześć. Tutaj mamy jeszcze jeden traktor, ostatni w moim gospodarstwie. Jest to Ursus 303P, 363P. Bez kabiny. Tutaj widły dubel i owijarka. Owijarka zawsze jest podpięta pod ten traktor 3P. Dobra, zamykamy i tam widzimy się zaraz ponownie tam przy tamtych maszynach. To trzymaj. Tutaj mamy kosiarkę z rozbijakiem do przekosów, kosiarka rotacyjna. Dalej idziemy, tutaj mamy kolejny traktor. A jest to traktor Massey Ferguson 3070. Traktor ma 90 chyba 5 koni. Bardzo polecam. Jest on na wąskich kołach, bo pewnie latał jak był poprzedniego właściciela przy nawozach, jakichś opryskach. Bodajże 94 rocznik. Tutaj kózka. No to idziemy dalej, a zakupiony został w 2016, czyli rok temu, w marcu. Bardzo polecam ten ciągnik. Dobra, idziemy tam dalej.